Siema, tutaj Laxan, dostałam nominację dzięki Red Skate. Dzięki. I zapraszam do moich rapsów. Pamiętajcie, że na Pomagam jest już ponad trzy miliony złotych. Także bardzo dużo, po prostu bardzo dużo.
Także pamiętajcie, żeby wrzucać wolne grosze, a ja odpalę bicior. No i chyba zaczynamy, no. No. To jeszcze raz dziękuję. A teraz zapraszam do moich rapsów. Wow. Serce dla lekarzy, kwarantanna się tu kończy, choć trochę wolne grosze, może to trochę pomoże. Tutaj jest już trzy miliony złotych. Ty możesz zasubować, może to trochę pomoże. Jak nie wiesz jak, to ja ci zaraz to powiem. Jeden sub to złotówka dla lekarzy od dzisiaj, bo to laxan u. Także to była taka tragedia. No, to tyle w sumie. Także ja się z wami żegnam. Wow. A teraz nominacje. Nominacje. Hmm. Kogo by to nominować? Więc Ins hasiok, Skate i Street. Yy, no i jeszcze... Mm, mm, o, już wiem. Dawko YouTube. Miał nominację, ale ode mnie ma jeszcze drugą. Siema.